No i hała, kochani, mama do dzieciaków. Mama jest przerażona. Na razie ją wprowadziłam, sorry za sapkę, ale żeśmy się trochę namordowały. Ale dzieci mają obsa. Daj im, połóż się wygodnie. Trochę się jej boi jeszcze, bo ona taka jest niepewna. Ale słuchajcie, ona jest cała w kleszczach, zobaczcie, co się dzieje. Ona ma takie kleszczory na sobie, że ja muszę... O, zobaczcie, to mi zaczyna normalnie spadać. No niestety nie mam już innego miejsca, bo w kotłowni siedzi tamta. I nie wiem, czy... Zobaczcie. Ja nie wiem, co to będzie. Zobaczcie, następny. Tak to wygląda. Także ta suka za długo to by nie dała rady. O, zobaczcie. I ona jest cała. Wszędzie są. Dosłownie są. O, tu jest jeden koło drugiego. Jeden koło drugiego. Jeden. Tu drugi. To jest, są, wszędzie są takie kule. Ale dzieciaki mają cyca dobrze, to ona też stanu zapalnego nie będzie miała, jak się to ściągnie, nie? Tylko że ja, kuźwa, jestem trochę w dupie. Mam jedno pomieszczenie do użytku dla psów. A kurwa, znowu nazbierałam. Także ludziska pomocy. Dzieciaki jak ożyły. One się nią cieszą. I kontrola cycochów. Może jeszcze coś. Dziecko pociesza mamę. Sytuacja odwrotna, bo mama się boi, a dziecko już jest ufne do mnie, więc pociesza mamę.